Dzień dobry, Paweł Frankowski, zapraszam na kolejny odcinek WAGO EXPRESS, cyklicznych spotkań ze specjalistami. WAGO ciągle się rozwija. Nieustannie poszukujemy nowych form współpracy z klientami, chcemy być jak najbliżej rynku. Krótko mówiąc, chcemy być najbardziej skoncentrowaną na klientach i na ich potrzebach firmą z branży. No i dzisiaj będzie trochę o jednym ze sposobów, w jaki to robimy. Tylko przypomnę, że można nas oglądać na naszych kanałach społecznościowych, na YouTubie, na Facebooku i na LinkedInie. Jedną z najważniejszych grup specjalistów są projektanci. I dlatego dzisiaj zaprosiłem do rozmowy Jarka Kolbka, menadżera do spraw współpracy z biurami projektowymi i konstrukcyjnymi.
Dzień dobry. Dziękuję, Paweł, za zaproszenie do programu. Myślę, że opowiemy dzisiaj tu kilka rzeczy, które przybliżą naszym klientom ideę współpracy takiej bezpośredniej z biurami projektowymi i wyjaśnimy, jak można się z nami skontaktować, żeby ta współpraca przebiegała lepiej.
Zanim przejdziemy do tematu rozmowy, ja tylko dwa słowa dosłownie na temat kariery Jarka, bo część osób Cię zna. Ile lat zajmowałeś się regionem południowym?
Ponad 20 lat pracowałem w regionie południowym.
No, a w ogóle WAGO? Około 30, myślę.
W WAGO pracuję już 27 lat.
To ja tylko chciałbym zaznaczyć, niesamowita dawka doświadczenia, tak, umiejętności pracy z klientami. No, warto człowieka posłuchać. Dzisiejsze spotkanie chciałbym zacząć z grubej rury. Może dlatego, Jarek, opowiedz o którychś projektach, którymi się oczywiście możemy pochwalić, tak? Które realizujesz aktualnie lub zrealizowałeś z klientami.
Zrealizowałem bardzo wiele już projektów, natomiast chciałbym tutaj dzisiaj wspomnieć o dwóch. Jeden dotyczy działki związanej z automatyką przemysłową, a drugi ze złączkami, czyli tą częścią, którą nazywamy interconnection. Jeżeli chodzi o interconnection, to mamy taką aplikację, która w tej chwili jest stosowana w zakładach chemicznych BASF-a w Środzie Śląskiej. Polega ona na zastosowaniu w rozdzielniach niskich mocy złączek rozdzielających WAGO zamiast szyn. Wynikało to z tego, że w tej aplikacji było mało miejsca, były kłopoty, powiedzmy sobie, z umiejscowieniem tych szyn zasilających i zamiast tego projektanci zaproponowali nasze złączki rozdzielające, które umożliwiają zarówno podłączanie, powiedzmy sobie, mocy, jak i podłączanie bezpośrednio aparatów. Taka aplikacja została zaprojektowana i zaproponowana właśnie przez biuro projektowe Bibrohut.
BASF to zaakceptował i to jest już zabudowane, działa, dzięki temu oszczędzono miejsce, serwis ma ułatwioną pracę, a na dzień dzisiejszy dodatkowo dzięki temu rozwiązaniu inne aplikacje w innych zakładach też są powielane, ponieważ rozwiązanie okazało się bardzo dobre. No i taka aplikacja na przykład z działu automatyki to są moduły zasilające realizowane przez firmę Elgur Hansen w górnictwie. Tam właśnie są stosowane nasze sterowniki, karty I/O, zasilacze, przekaźniki. I jest to aplikacja, która powstała w warunkach, które są najgorsze z możliwych, bo w górnictwie mamy do czynienia z bardzo dużym zapyleniem, wysoką temperaturą, zasoleniem atmosfery. Bardzo ciężko tam, powiedzmy sobie, pracuje się urządzeniom elektrycznym. Natomiast nasze zdały egzamin, na dzisiaj jesteśmy standardem w tych rozwiązaniach i to też, powiedzmy sobie, to zastosowanie wyszło poprzez dział konstrukcyjny, który zaproponowało nasze rozwiązanie, które się sprawdziło w terenie.
Ciśnie mi się na usta pewnie pytanie, no bo skoro mówimy o współpracy, tak, i o projektach, które wychodzą z biur projektowych i konstrukcyjnych, to ty musisz w jakiś sposób uzyskać zaufanie projektantów, tak? No bo oni to przecież wrysowują, tak? Proponują, nie wiedząc do końca, przynajmniej na początku, tak? Kiedy jeszcze nie możemy się pochwalić gotowymi realizacjami. Przecież nie wiedząc, czy to się sprawdzi. Jak to robisz? <laughs>
<laughs> Zaufanie zdobywa się poprzez czas i pokazanie pewnego solidnego działania. Na pewno jest tu bardzo pomocne to, że jestem głęboko przekonany, że produkty WAGO są bardzo dobrej jakości i to jest tylko kwestia wyartykułowania, przedstawienia ich w odpowiedni sposób i one, te produkty na pewno zdadzą egzamin w tych trudnych warunkach. Więc tutaj myślę, że chodzi tylko o dodanie pewnej wartości polegającej na tej systematycznej pracy, na pokazaniu pewnych rozwiązań osobom, które na co dzień być może nie mają czasu szukać w internecie takich rozwiązań, bo praca projektanta jest bardzo stresująca i wymaga podejmowania szybkich decyzji.
Wydaje się, że jest rzeczą oczywistą, że biura projektowe i konstrukcyjne są ważnym elementem przy pozyskiwaniu projektów, klientów, dla nas szczególnie, tak? Dostawcy technologii, dostawcy produktów. Ale czy to wyjaśnia powstanie specjalnego zespołu do współpracy z biurami? Czy biur projektowych i konstrukcyjnych jest tak dużo w Polsce, że potrzebujemy specjalnego zespołu?
No, jeżeli chodzi o biura projektowe, to ich liczba w naszym kraju jest bardzo znacząca. Ja kiedyś sprawdziłem, to są ogólnodostępne materiały, że samych projektantów elektryków, którzy mają tak zwane dopuszczenia do projektowania, jest w naszym kraju ponad 5000.
Plus można dodać przynajmniej drugie tyle projektantów, którzy nie mają takich uprawnień, a którzy są jak gdyby na ścieżce do ich uzyskania, oraz fakt, że w automatyce takich uprawnień nie ma, czyli projektanci z zakresu automatyki no, nie mają, więc mówimy tutaj o skali kraju liczbie na pewno ponad 20 tysięcy osób, do których trzeba dotrzeć.
Myślę, że też do tych ludzi trzeba mówić specjalnym językiem, tak? No bo generalnie rzecz biorąc, jak każda grupa branżowa, no trzeba się wypowiadać w ten sposób, żeby to zostało zrozumiane. W jedną i w drugą stronę oczywiście.
Generalnie używamy języka polskiego w komunikacji, natomiast faktycznie no, trzeba dotrzeć z konkretną ofertą i trzeba mieć jakieś wyczucie rynku, to znaczy trzeba zaproponować te rozwiązania, które akurat w danym momencie są potrzebne. Czyli trzeba w takie biuro mieć w jakiś sposób poznane, orientować się w potrzebach, w tym, czym można ułatwić pracę projektantom i podsuwać odpowiednie rozwiązania.
Jarek, nurtuje mnie pytanie, być może niektórych z naszych widzów też od początku tego spotkania, jaka jest w zasadzie różnica pomiędzy biurem projektowym a biurem konstrukcyjnym? Rozumiem, że produkt, tak, który wychodzi od nich jest inny.
No tak, na nasze potrzeby żeśmy dokonali takiego podziału, że biuro projektowe to jest to biuro, którego finalnym produktem jest projekt. Czyli ten projekt, który jest przekazywany gdzieś dalej, jest sprzedawany jako końcowy produkt. Natomiast biura konstrukcyjne to są też troszeczkę takie biura projektowe, ale działające przy producentach i ich produktem finalnym jest już gotowy produkt.
A powiedz, wyjaśnij nam, przybliż może, jaka jest struktura biur projektowych i konstrukcyjnych w Polsce, tak? Czy to są biura branżowe, czy ogólnoprzemysłowe, nie wiem, może z branży elektrycznej, może jeszcze jakoś inaczej.
Jeżeli chodzi o biura projektowe, to mamy duże biura projektowe wielobranżowe, które przeważnie specjalizują się w jakiejś branży, a przynajmniej specjalizowały się kiedyś, bo teraz na wolnym rynku trwają też często poszukiwania możliwości rynkowych też w innych branżach. I one się składają z iluś tam pracowni, z tym, że pracownia automatyki czy elektryczna jest jedną z nich wydzielona. I to są firmy, które realizują duże inwestycje. Natomiast jest też grupa biur projektowych, które są tylko biurami elektrycznymi, czyli ich specjalizacja jest tylko jedna. I jest też cała grupa klientów, którzy są projektantami, mają jednoosobowe firmy i współpracują z różnymi podmiotami na zasadzie B2B.
A takich typowo branżowych, nie wiem, pod kolejnictwo, pod energetykę, pod przemysł, nie wiem, chemiczny.
Tak, są takie biura projektowe, nawet to często jest zawarte w ich nazwach, z tym, że no powiem, ostatnie lata zdecydowały o tym, że czasami niektóre branże mają swoje dołki, górki. No i wtedy, kiedy jest taki dołek, biuro szuka też możliwości znalezienia pracy poza branżą. Więc tutaj ten podział się troszeczkę zaciera, ale oczywiście jest też cała grupa tych firm branżowych, biur projektowych branżowych i na dzień dzisiejszy one obsługują w większości właśnie te swoje konkretne branże.
Okay, a wracając do Twojego stanowiska, jak w praktyce wyglądają zadania menedżera do spraw współpracy z biurami projektowymi?
Jeżeli chodzi o moje zadania, to przede wszystkim zajmuję się transferem wiedzy do biur projektowych. Ten transfer wiedzy polega oczywiście na organizowaniu pewnych szkoleń, zindywidualizowanych szkoleń, na dostarczaniu pewnych wzorców, katalogów, na czuwaniu nad tym, żeby biuro miało wszystko to, co potrzebuje w danym momencie, aby zastosować nasze wyroby. Kolejną taką częścią mojej działalności jest koordynacja współpracy biur projektowych z naszymi kolegami, którzy pracują w terenie. Na pewno dostarczając im pewne materiały w formie gotowych schematów do współpracy z biurami projektowymi, ułatwiamy tą pracę. Zajmuję się także współpracą jako ja, Jarosław Kohlbek, bezpośrednio z kluczowymi klientami. Mam pewną grupę biur projektów wybranych do bezpośredniej obsługi. No, współpracujemy także, ja osobiście zajmuję się także współpracą z firmami tworzącymi oprogramowanie do projektowania oraz pośredniczę pomiędzy kolegami z działów technicznych, którzy tworzą pewne aplikacje dla biur projektowych w formie gotowych aplikacji, a biurami projektowymi, które tego potrzebują.
Tak, to wszystko bardzo fajnie brzmi, tak, transfer wiedzy, doświadczenia, tak, referencji i tak dalej, i tak dalej, ale wiem, że to nie wszystko. Tutaj przyniosłeś do naszego studia, tak, fizyczne wsparcie, można by powiedzieć, biur projektowych, czyli stojak na wzorce, no i wzorce.
Tak, no to jest jedna właśnie z tych naszych działalności wspierających biura projektowe. Mamy kilka typów takich stojaków pod nasze wzorce, pod nasze płytki wzorcowe. Są trzy rodzaje, to jest akurat typ średni, czyli taki, który tutaj najbardziej pasował do tego, żeby pokazać w biurze. I on może w sobie mieścić 10 takich płytek wzorcowych. Te płytki wzorcowe tworzymy na bieżąco i mamy cały ich katalog pod...
On jest dwustronny, tak? Tutaj
Tak, on jest dwustronny, tu jest jedna i druga strona. Tych płytek wzorcowych mamy już ponad 140 typów, a także tworzymy nowe. Dodatkowo tu są takie kieszenie wydzielone pod coś, co nazywamy roboczo battle cardami. To są takie ściągawki, powiedzmy sobie, dotyczące poszczególnych produktów, takich jak zasilacze, przekaźniki, switche.
które gdzieś tam oczywiście w katalogach internetowych są, ale zajęłoby wyszukiwanie konkretnych typów bardzo dużo czasu, a tu na jednej kartce jest gdzieś zebrane cała wiedza o tych produktach, że można bardzo szybko, powiedzmy, wybrać konkretny typ, wpisać jego numer do internetu i wtedy ukazują się tam wszelkie dane techniczne.
Fajnie to wygląda. Ja tylko przypomnę, Jarek mówił, że no mamy już katalog wzorców, tak? Czyli do wyboru takie, które są często stosowane, ale można się do nas zgłosić i zachęcamy do tego, żeby stworzyć własny wzorzec, tak? Pod wasze biuro, pod wasze tematy, tak żebyście mieli pod ręką to, co jest najbardziej wam potrzebne. Jarek, ale to dalej nie koniec chyba, nie? No bo mamy też różnego rodzaju, jakby to powiedzieć, ofertę spotkań online, tak, wsparcia projektowego. Tu mam na myśli chociażby środy ze Smart Designerem.
Tak, zgadza się. Tworzymy także taką możliwość indywidualnych szkoleń poprzez platformę Teams dla klientów dotyczącą różnych naszych wyrobów, w tym między innymi, tak jak wspomniałeś, jest cykliczna taki program, który się nazywa Środy ze Smart Designerem i polega on na tym, że dla zainteresowanych organizujemy takie indywidualne sesje z kolegami z działu technicznego, którzy to koledzy pokazują, powiedzmy sobie, jak taki program obsługiwać, jak w sposób łatwy eksportować później zestawienia materiałów, jak wymieniać informacje z programami projektowymi dotyczące zestawienia listew. I to na dzień dzisiejszy, jeżeli ktokolwiek się do nas zgłosi z biur projektowych, bardzo chętnie na takiej platformie pokażemy takie możliwości.
To są spotkania online, ale z dobrze poinformowanych źródeł wiem, że jeszcze także organizujesz spotkania bezpośrednie, tak?
Tak.
Taka integracja z nami i między sobą, tak? Między biurami.
Tak. Dwa razy do roku organizujemy imprezy. Jedną imprezę na północy w Rulewie i drugą na południu w Bieszczadach. Są to imprezy przeznaczone dla projektantów i na tej imprezie tworzymy w części tej merytorycznej takie warsztaty dla klientów, gdzie pokazujemy konkretne rozwiązania, które mogą być przydatne w ich pracy. Na tej imprezy zapraszamy także firmy zewnętrzne, także jest to, myślę, bardzo ciekawie spędzony dzień na zaznajamianiu się z najnowszą techniką. No a po części, powiedzmy sobie, tej merytorycznej jest też szansa na to, żeby poświęcić troszkę czasu na integrację i rekreację i tutaj serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w tych imprezach.
No to aż ciśnie się na usta pytanie, czy to są imprezy zamknięte.
Nie, to nie są imprezy zamknięte, są to imprezy otwarte. Jeżeli ktokolwiek ma ochotę, żeby wziąć w niej udział, proszę o zgłoszenie do mnie lub do kolegów, którzy są przedstawicielami w terenie przemysłowymi, czy też w hurtowniach. Poprzez nich można się zapisać na taką imprezę. W zależności od geograficznego usytuowania klienta, no to albo na północy, albo na południu. Serdecznie zapraszam.
No cóż, powoli musimy kończyć. Ja tylko podsumuję tą naszą rozmowę, bo mieliście Państwo okazję poznać lub przypomnieć sobie Jarka, tak, jeżeli mieliście jakieś kontakty zawodowe z nim i poznać naszą ofertę, tak, jeżeli chodzi o biura projektowe i konstrukcyjne. Widzicie, że jest ona bardzo bogata. Zachęcamy do kontaktu, czy to bezpośredniego z Jarkiem, tak, który zarządza tym obszarem, czy z naszymi przedstawicielami w regionach, czy przez biuro we Wrocławiu. Oczywiście wszystkie metody są poprawne. I zapisanie się, czy to na imprezę właśnie integracyjną, czy poproszenie o pewien wzorzec, tak, z naszej firmy, czy też o po prostu doświadczenie, którym Jarek dysponuje olbrzymim i pomoc przy jakichś projektach. No cóż, każde zgłoszenie będzie przez nas dobrze widziane. Jarku, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję.
Ja tylko przypomnę, że można nas oglądać na naszych kanałach. Wszystkie odcinki są dostępne na LinkedInie, na YouTubie, na Facebooku. No cóż, a dzisiaj już zapraszam na kolejny odcinek. Dziękuję bardzo i do widzenia.